Przygotujemy dziś napar, który tak uspokoi, ukoi nasz układ pokarmowy, który w okresie świątecznym mógł zostać troszeczkę przez nas nadwyrężony. Zrobimy mieszankę dwóch ziół i te zioła w połączeniu szczególnie zadziałają dla nas tak uspokajająco, łagodząco. Super fajna mieszanka dla osób, które mają refluks, które cierpią na zgagę, które mają pieczenie w przełyku, ale także rekomendowana przy wrzodach. Więc jeżeli mamy jakiekolwiek podrażnienia układu pokarmowego, dziś je właśnie tak wyciszymy, uspokoimy. A pierwszym naszym składnikiem będzie super babka, czyli babka lancetowata. I ja wiem w ogóle, że nie wygląda może sexy to zioło, ale im więcej się o nim uczę, tym po prostu jestem większą fanką, bo mamy tutaj w ogóle bogactwo irydoidów, czyli silne działanie przeciwzapalne, ale również takie powlekające. To jest zioło śluzowe, więc jeżeli mamy refluks, zgagę, mamy jakieś nadżerki, jakieś podrażnienia, wrzody, my korzystajmy w ogóle z tej babki lancetowatej. I dziś zrobimy napar na 250 ml. Potrzebujemy jedną łyżeczkę i przesypujemy sobie do zaparzacza. Swoją drogą polecam, cały ze szkła, bardzo fajny kubek można znaleźć na Allegro. A jeżeli chcecie więcej przepisów na takie napary ułatwiające trawienie, oczyszczające nasz organizm, jeszcze możecie skorzystać. Kliknijcie sobie link w opisie mojego profilu. Bezpłatny PDF z 3 przepisami na takie napary czeka już na Was, ale musicie się pośpieszyć, bo tylko do końca tego roku. A my sięgamy już po drugi składnik i to będą kwiaty rumianku. Tak, bardzo dobrze znany nam rumianek, alfa-bisabobol to jest składnik, który odpowiada za działanie takie przeciwzapalne, przeciwbakteryjne, łagodzące. Bardzo nam zależy również na przykład w pielęgnacji twarzy, żeby właśnie zredukować te różnego rodzaju podrażnienia. Tak samo działa na naszą po prostu śluzówkę. A dodatkowo zadziała też tak rozkurczowo, dlatego na przykład dla małych dzieci przy różnego rodzaju kolkach jest stosowany rumianek. Na nas również zadziała, żeby zredukować te wzdęcia, żeby też zrelaksować te mięśnie, ale nie tylko mięśnie, ponieważ ten rumianek ogólnie nas troszeczkę tak wyciszy, uspokoi, no co wiadomo, po okresie świątecznym może być dla nas po prostu w cenie. Mamy tutaj już przygotowane zioła i babkę lancetowaną i kwiaty rumianku. Potrzebujemy tylko wody. Woda mi się zagotowała już jakiś czas temu i celujemy w taką temperaturę 80-85 stopni i zalewamy. Teraz przykrywamy i zostawiamy do zaparzenia na jakieś 10 minut. Później przecedzamy i pijemy małymi łykami pomiędzy posiłkami. Dajcie mi znać, czy w ogóle korzystacie z mocy babki lancetowatej i zapisujcie ten przepis. Życzę nam dużo zdrowia. Do następnego.